Kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym wydaniu Strefy Retro. Tym razem przyjrzymy się jednemu z największych hitów ery S N E S-a, czyli szesnastobitowej konsoli Nintendo. Był rok dziewięćdziesiąty czwarty, a stacjonarna maszynka Japończyków potrzebowała kolejnej gry sprzedającej system, która odwróci uwagę od konkurencji. Potrzebowała takiego tytułu, jakim okazał się właśnie Donkey Kong Country. Pierwsza połowa lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku to zażarta walka Nintendo z wieloma konkurentami, którzy wyrastali jak grzyby po deszczu. Najpoważniejszym rywalem była Sega Mega Drive, ale inne firmy również nie próżnowały i starały się podjąć rywalizację. Sega kombinowała z przystawkami do swojej konsoli, po cichu przymierzając się do wypuszczenia Saturna, a na horyzoncie majaczyła już PlayStation firmy Sony. W takich okolicznościach Super Nintendo potrzebowało po prostu dobrych gier. Donkey Kong Country został stworzony przez studio Rare i zachwycił wszystkich przede wszystkim swoją oprawą. Na szesnastobitowych konsolach czegoś takiego jeszcze nie widzieliśmy. Renderowane modele trzy D, świetna animacja bohaterów oraz prerenderowane tła i obiekty powodowały autentyczny opad szczęki u graczy i recenzentów. Wyglądało to wszystko spektakularnie i przedłużało żywotność konsoli. S N E S łapał lekką zadyszkę w czwartym roku swojego istnienia, ale takie hiciory jak właśnie Donkey Kong Country oraz między innymi Super Metroid zwróciły uwagę kolejnych milionów fanów gier wideo. Nie da się ukryć, że w Polsce mało kto wówczas posiadał Super Nintendo. szesnastobitowa konsola Japończyków była niemalże nieosiągalna w naszym kraju, w którym królowały wtedy klony Pegasusa czy komputery Amiga. Nieliczni szczęśliwcy, którzy mieli okazję grać wówczas na S N E S-ie, nie mogli jednak narzekać na niedobór dobrych gier. Platformówki były jednym z najpopularniejszych gatunków, a Donkey Kong Country wyróżniał się z natłoku podobnych gier. Był świetny niemal pod każdym względem, powalał oprawą, świetnym systemem rozgrywki, możliwością tagowania bohaterów czy wymagającym poziomem trudności. To było coś, na co fani Nintendo czekali. W tamtym okresie pomysł tagowania postaci był czymś zupełnie nowym. Era dwójek bohaterów w platformówkach miała dopiero nadejść, ale Donkey Kong Country udanie przecierał szlaki. W grze mogliśmy sterować jednym z dwójki małpiszonów. Tytułowy Donkey Kong był większy i silniejszy, żaden przeciwnik nie mógł mu stawić czoła przy sprawnie wykonanym ataku. Diddy z kolei był słabszy, więc od niektórych przerośniętych oponentów się odbijał, ale za to był szybszy i potrafił dalej doskoczyć. Pomiędzy bohaterami w każdej chwili można było się przełączać, więc sprawni gracze wykorzystywali ich umiejętności w rozważny sposób.
Donkey Kong Country to również wspaniałe, pełne świeżych pomysłów poziomy. W grze było praktycznie wszystko, co mogli sobie wymarzyć fani platformówek. Sporo skakania, walki z bossami, sekcje pływane, dosiadanie zwierząt, w tym kultowego nosorożca, czy setki sekretnych aren do odkrycia. Nie sposób było się tu nudzić, bo każdy świat zaskakiwał czymś nowym. Mogła to być konieczność włączania światła, jazda kopalnianym wózkiem, czy trudne zimowe etapy, w których po pierwsze mało było momentami widać, a po drugie bohaterowie się ślizgali i sterowanie było tym bardziej utrudnione. Dzieło studia Rare zasłynęło też za sprawą wymagającego poziomu trudności. Choć na kartridżu była opcja zachowania stanu gry, to i tak końcowe etapy w Donkey Kong Country bez problemu przetestują umiejętności każdego fana gatunku. Niektóre sekcje sprawiały problemy nawet pomimo tego, że znało się je na pamięć. Choć przejść całą grę było niezwykle trudno, to mieliśmy do czynienia raczej z chęcią powtórzenia trudnych fragmentów niż wyrzucenia karta przez okno. Gra była uczciwa, jeśli ginęliśmy, to wiadomo było, że wyłącznie z własnej winy. Wiadomo, że po dwóch dekadach od premiery Donkey Kong Country nie prezentuje się już tak okazale jak dawniej, ale trzeba przyznać, że dobrze zniósł próbę czasu. To jednak dwuwymiarowa platformówka, a one wolniej się starzeją niż na przykład pierwsze pozycje trzy D. System zabawy był na tyle świeży w dziewięćdziesiątym czwartym roku, że i teraz trudno się do niego przyczepić. W zasadzie w niewiele zmienionej formie platformówki przetrwały do obecnych czasów, więc nie trzeba co chwilę narzekać na widoczne archaizmy. Jedyne, o czym trzeba pamiętać przed zagraniem, to wysoki poziom trudności. Ten tytuł nie wybacza błędów i końcowe poziomy bezwzględnie przetestują wasze umiejętności i zręczność. Jeśli jednak nie boicie się wyzwania i chcielibyście sprawdzić jedną z najlepszych gier ze S N E S-a, lepiej nie mogliście trafić. W Donkey Kong Country można bez problemu grać nawet dzisiaj i dalej świetnie się bawić. Jedynym problemem może okazać się znalezienie oryginalnej wersji na Super Nintendo w atrakcyjnej cenie. Alternatywą pozostają edycje dostępne dla obecnych maszynek Wielkiego N za pośrednictwem platformy sieciowej. Jeśli tylko lubicie platformówki i jesteście fanami retro gier, kupujcie bez większego namysłu. Nie zawiedziecie się. Jak zwykle dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, cofając się razem ze mną dwie dekady wstecz. Zachęcam do udzielania się w komentarzach. Napiszcie, jakie macie wspomnienia związane z Donkey Kong Country, a jeśli materiał się podobał, zostawcie kciuka w górę. Do usłyszenia już niebawem.